Cześć, cześć, macie kochani, nazywam się Weza i zapraszam was z powrotem do Little Nightmares. Jestem dzisiaj trochę zmęczony, ponieważ spałem całe cztery godziny po długiej sesji montażowej wczoraj. E, mam jakieś... E, mam jakieś sześć godzin, żeby nagrać ze dwa odcinki do tego i je zmontować i żeby je zaploadować, żeby były gotowe, ponieważ wyjeżdżam za jakieś osiem godzin i jest not ready, a ja no ready. A mówiliście, żebym częściej włączył mam latareczki, więc będę to robił, wszystko będzie ładnie. I dobra, nasza dwunastnica rusza, rusza w podbój świata. Kurwa. Dużo z was również, mordy, narzekało na to, że wstawiłem w ostatniej miniaturce janitora. Wiecie, o co chodzi, tego, tego gościa z dużymi łapkami. Dobra, łap go, goń go, goń go, goń! Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć, którym się tu sprintuje. Tym się sprintuje, dobra. Pierdolę, co to było? Nie, mogę to złapać? Chwilę. Łap. Łap. Dobra, i teraz tu wejdź. Jesteś? Halo? Kurwa. No cóż, dobra. Nie będę tu się męczył z tym. Eee, coś mam zrobić. Oh shit! Aha! A, to na razie ja to zostawię i pójdę tam na górę jeszcze, bo wiem, że coś tam na górze chyba jeszcze było. Eee, poczekajcie. Na górze... What the fuck? Co to jest? Ale mnie światło razi, ja muszę aż monitor poprawić. Poczekajcie, żeby w dobrym kącie to... O tak! Dobra, tego nie potrzebuję. Mówiliście, żeby zapalać teraz każdą latarnię. Laleczki gejszy, żeby rozwalać. I coś jeszcze mówi. A, żeby parasolki łapać. Parasolkowe downy. Dobra, to będę to robił, tylko że kurde na razie... Tylko że na razie normalnie nie ogarniam gry wciąż. Co jest dosyć sad. Dobra, tego nie mogę popchnąć. To mogę popchnąć tutaj? Też nie mogę. Wskakujemy. Wskakujewszy. Oh shit. Coś czuję, że jak tu skoczę, to już nie będzie ucieczki. Eee... Czy chcę iść tam i zrobić ten sekret? Huk, tam idę tam zrobić ten sekret. Ja to mogę robić ślizgi! Patrzcie! A nie, tu nie mogę. Na schodach się nie robi ślizgów. Zajebiste! A, przyda mi się to.
Wow! Jestem dobry w gry! Fajnie jest! O! Fajnie! Widzę, że nie mam wyboru. Widzę, że już tu zostałem na zawsze. Ach, huk, może się spłuczemy w toalecie. Właź, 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 właź. Au! Sorry. Ciekawe, czy to bolało. No patrzę się na to, czyli... Coś mi się wydaje, że do czegoś to jest potrzebne, ale do czego? O, piłka, piłka, piłka! Piłeczka, moja piłeczka, kocham piłeczkę. O kurwa. Czy to są nóżki naszego y, dzióbka z Grenlutka? Kurwa, <laughs> nie znajdziesz swojego klapka. <laughs> Normalnie dwunastnica to e, Prankster dwa tysiące siedem. Dobra, czyli potrzebuję... Mhm, dobra. Czyli potrzebuję... To, żeby tamtą dźwignię nacisnąć. Dobra. I, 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 szybko, szybko. I, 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 i. No i. Jestem silny. Silny. Kurwa, silny jestem. Ja muszę, muszę opanować, żeby coraz mniej przeklinać. Nie wiem, czy was denerwuje moje przeklinanie, czy nie. Ale chcę się zmienić. Chcę być innym człowiekiem. Chcę być lepszym człowiekiem. O fuck! Shit, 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 shit. Co to za dźwięki? Słyszycie to? Okej! Kurwa, wyjdę. Nie wiem. Może mam iść tędy? No tam jest dobra, tam widzę ryj tego gościa, ale...
A może... U. Nie, nie mogę. Bo myślałem, że będę mógł e, podskoczyć i to zamknąć jakoś, ale to jest chyba niemożliwe. Więc może... Kurde, bolek. Klucz! Widzę klucz! Okay, jak ja się mam tam dostać teraz? Aj! A, dostałem bolo kostki. Nie. Ciszej, kurwa, ciszej. Ja się zastanawiam i myślę z tą osobą, jaką... My... O, ha, ha, dobra, dobra, widzę, widzę. Nie! Kurwa, ciszej powiedziałem! A, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Górę, ciekawe, czy mnie sięgnie. Nie! Całe szczęście to było łóżko. Jakbym kurwa umarł spadając na łóżko, to byłbym przegrywem przegrywów życia. Dobra, jak ja go nazywam? Borek albo jakiś Giero, Geraint. Tego janitora, tego z długimi łapkami. A może na lampę, na lampę, na lampę! Myślałem, że na lampę trzeba zeskoczyć. No, nie wierzę. Proszę, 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 proszę. O ja pierdzielę. A gdzie, gdzie jest ten klucz? Tam na dole. Okej. Okay. Klucz jest na dole. Okej. Mam klucz! Mama, jesteś ze mnie dumna, bo mam klucz. Okej. I... Ciszej! Aha. Zapomniałem synchronizować, przepraszam, dlatego klaszczę jak idiota. Okej. Ciszej! Widzicie, ja zawsze tak robię, jak się boję. A poza tym jestem kurwa ślepy, bo nie widzę teraz nic. Ciszej. Jak mam tu wskoczyć to? O! Udało się. Ale jestem... Ej, clever. Oj. Nie. Ta małpka, ja nie wiem. A ja nie wiem.
Ta małpka, ja nie wiem. Fa. Położę ją tu bezpiecznie. Tego nie mogę użyć. Tego też nie mogę użyć. Coś tu muszę chyba użyć. Czy ten guzik może być naciśnięty? Czy ja go sięgnę? Nie sięgnę go. Mhm. Uuu! Dobra, czyli mogę podnieść. Podnieść! I jak go niosę, to mogę rzucić. Ciekawe, czy mogę rzucić w to. Oh, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Yy. Miałem nie uciekać? Okej, to nie uciekam. Kurwa, ciszej. Aha, muszę jeszcze raz małpą rzucić. Super! Okej, małpa, ho. Małpa, małpa, ho. Ho, małpa. Małpa idzie ze mną. Małpa idziesz, chodź. Ho, małpa. Gdzie ty? Tutaj. I! Co mam zrobić teraz? A nie pozwala mi podskakiwać, dobra. Ciii. Easy. Easy. Oh shit. Oh shit. Oh sh- znowu głodny jestem. Super. Mam zjeść szczura? Co mam zrobić? Ja nie wiem, co mam robić. Lampa. Zapalę lampkę na szczęście miłości. Nie, jak się ją zapalało? Tutaj, tak, dobra.
Eee. Jak będę szedł powoli, to nie będzie go tak brzuch bolał? Czy to nie ma różnicy? Nie wiem. Oh shit! To nie ma różnicy w takim razie. Ajajaj, ja też tak często mam. Ja cię rozumiem, ja rozumiem twój ból, szesnastko, dwunastko. Jak ty miałeś? Jezu, ta muzyka. U! Coś czuję, że to będzie pułapka. Pułapka jak nic. Łap to! Wyjdź! Wyjdź stąd! Wyjdź! Mhm. To fajnie. Fajnie, zgiętek kurde złapał. Mhm. Tego się spodziewałem, tego chciałem. O tym marzyłem. O Boże, Giętek! Czy tam... O kurde, czy... The fuck? No przynajmniej mięso zjadłem, to chyba będę żył. O kurde, ale się rzucam! Aaaa! Kurde, nie będzie mi kurwa Giętek mówił, jak żyć. Jestem warty siebie! A to jest dźwignia, więc od razu używam tego. Bo ja się kurwa nie poddam! Długo ręki Giętek nie da mi, kurde, satysfakcji. Znaczy ja mu nie dam satysfakcji. Fajnie? Poczekaj, Zenek. Tak. I od razu na sprincie. Czy mnie to zabiło? Zabiło mnie to! Kurde, nie wierzę. Bo tyle, tak bliziutko było, no. Aj, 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 aj. O, damn! O, jaki dzi-, jaki ty jesteś dziwny. O, cholera. Dobra, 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 dobra. I na sprint. No przecież trafiłem! Ogólnie nie, przyjemnie mi się w to gra. To jest właśnie taka gierka, którą mogę grać, jak jestem zmęczony i tak na chillu po prostu. Bo nie wydaje się być taka zbyt straszna. Nie było żadnych takich pościgów czy czegoś tam. Rozumiecie moje wywody? Wiem! Nie wiem. A może właśnie mogę się rozbujać?
Tak, mogę się rozbujać. Woo! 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 Ja! Ja pierdolę, to było dobre. Dobra. E, co ja tu robię? Gdzie ja tu jestem? Jest tu latarnia? Nie ma latarni. Ja tak pukam w tą ręką, co tam się dzieje? Eee, ewidentnie chyba muszę wejść tutaj. Aha, dobra, dobrze myślałem. Dobrze mi się zdawało, że widziałem kotecka. Haha! Kurwa, robię się coraz lepszy w tą grę. Czy to jest gilotyna? Oh, I do not like this. I do not fucking like this. Okej. Shit. Oh shit. Co on kurwa robi? Gdy jesteś dziwny? Dobra, ja tam widzę klucz. O ile to jest klucz. A jeżeli to nie klucz, to to jest jakiś hak. Oh shit. Nie mogę przejść. Nie mogę na to wskoczyć też. Shit. Shit, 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 shit. Shit, shit, shit. Gdzie mam iść? O Boże. Okej. Okej. <laughs> O ja! O nie, zmusiłem go do wyjścia chyba. O mój Boże. Głupia skrzypiąca podłoga.
Boże nie. On jest ślepy, ja pierdzielę. No, wracaj do roboty, wracaj do roboty. Oh shit. Oh shit, ale ty jesteś kurwa. Nie, nie. Oh shit! Ja jebę. A gdybym kurwa przebiegł. A! A ty kurde! A to jest dziwne, a to jest straszne. <laughs> Ja mam ciary. Ale ja mam ciary, ja pierdzielę. Jeszcze raz! Zapomniałem, którym kurwa sprintować też. Ja na paluszkach uciekam. Uciekaj! Ale cicho! Dlatego teraz kurwa sprintujemy. Nie wiem gdzie, ale kurwa sprintujemy. Okej. Nie, nie, proszę! Mm. Okej, okej, okej. Teraz, teraz gdzie? Tam! Nie! Mogę tam biec? Tam! Cicho, cicho, cicho. Bo on jest ślepy. On mnie nie powinien zauważyć. Prawda? Ja jebę. Okej, umarłem. Znaczy nie umarłem właśnie. Przyda mi się to.
Nie no kurwa! Myślałem, że na co ty byś buta miał podnosić, no ja pierdolę. Ale to ma stres, ale ja, ja mam stres. Okej. Okay. <laughs> Mm. Mm-hmm. Okej. Kurwa, ile butów. O kurwa, ile butów. Tu nie ma żadnej latarni. Ja pier... Dzielę? Czy to... A, czy, czy mnie kurczę nie zasypie? Co? O kurde! Nie, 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 nie! Co za amnezja jakaś? <laughs> Motherfucker! Jak z amnezji potwór normalnie. O, <laughs> to jest najgorsze. Ale czy on sobie pójdzie, czy on będzie tu czekał? Przydałoby się, żebym wyskoczył może. O, właśnie! Ja pierdolę! No tam ja nie będę miał jak przejść w ogóle. No tu gdzieś świeczka albo coś. Skąd mam wiedzieć, gdzie on jest teraz? Znaczy chyba będzie szybciej, jeżeli przeskoczę na ten. Na tą boczną, nie iść tam do... Okej. Z rozbiegu. Proszę, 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 proszę! Proszę, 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 proszę! Uuu, uuu, tak! Jezusie! Ja pierdolę! Ja pierdolę! <laughs> Ale gra jest zajebista! O Boże! O Boże! O Boże! O Boże! Się robi straszno! Nie, wyłącz to, kurwa. Co wy tu robicie? Okej, zdecydowanie zrobiło się hardo, twardo. Hardo i twardo się zrobiło. O, ty!
Jak? Nie, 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 nie. O nie, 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 nie. A po co? Po co byś mnie miał gonić? Powiedz, że mnie nie ma, powiedz, że mnie nie ma, powiedz, że mnie nie ma. O ja jebę, o ja jebę. Proszę. Jaki ty jesteś dziwny! Gonię, gonię, gonię. Oh shit. Dobra, kochani, ode mnie to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, klikajcie łapkę w górę. Eee, ja pierdzielę, ile w tym odcinku się stało. Eee, do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa!